Dzień dobry, witam po przerwie. Wspominałam Wam ostatnio, że mam trochę gorszy czas, co wiąże się z tym, że większość czasu spędzam w domu, konkretnie w tym pokoju, w łóżku. I kiedy prokrastynuję wszystkie rzeczy, które powinnam w tym momencie robić, to lubię sobie przeglądać internet. I przez ostatnie tygodnie udało mi się zrobić całkiem niezłe rozeznanie w świecie influencerek i pseudocelebrytek. I potraktujcie ten odcinek jako takie nasze przyjacielskie pogaduszki, bo być może nie jestem najlepszym kanałem commentary, ale jestem świetną plotkarą. Bardzo mi się podoba, jak wygląda dzisiaj moje tło. Mam tutaj kawusie, żeby żyć, ale nie wszystko jest taki glamour, bo dosłownie jestem ubrana tylko i wyłącznie od pasa w górę, a reszta <laughs> mojego ciała wygląda w ten sposób. Jestem sobie w dresiku i w pluszowych skarpetkach, więc myślę, że jesteśmy na tyle cozy, że możemy zaczynać temat. I zacznę od mojej ulubionej sprawy. Pamiętacie, jak chyba ze 2 miesiące temu nagrałam film o Vivie Avivie, w momencie, w którym ona oszukiwała swoich widzów, jeszcze robiąc reklamę jakiegoś tam produktu pielęgnacyjnego, że jest no make-up i jej cera tak pięknie wygląda, a tak naprawdę miała na sobie full makijaż i jeszcze filtr upiększający? No to myślę, że w tym miesiącu Viva Aviva powinna szykować pozew dla Wersow, bo Weronika zgapiła jej pomysł. Może nie dosłownie, ale zrobiła podobnie głupią rzecz na tych samych zasadach, to znaczy również nagrywała reklamę produktów do ust i nawet na Instastories, nie mam zapisanego tego Instastories, to znaczy nie mam nagrania ekranu, ale zrobiłam screena i wrzuciłam go potem na mojego Instagrama. Jeżeli chcecie być na bieżąco z takimi moimi reakcjami na dramy, które się dzieją w internecie, to wpadajcie na Insta, bo tam wszystko jest na bieżąco. Ale tego screena Wam pokażę. To jest Wersow reklamująca produkty do ust i na tej klatce Instastories jest napisane, że to jest jej sposób na optyczne powiększenie ust. Podczas gdy Weronika ma na sobie filtr, nie dość, że wygładzający całą twarz, jest zupełnie bez porów i tak dalej, ale mam wrażenie, że to już jest normalne w świecie influencerek. One już po prostu nie mają porów, już nie są w stanie się pokazać z porami, bo przecież to by źle wpłynęło na ich reputację. Ale nie mówmy o porach, Weronika pokazuje swój sposób na optyczne powiększenie ust, podczas gdy ma na sobie filtr powiększający usta. Myślę, że jest to podobny level głupoty co Viva Aviva. I zastanawiam się, czy te influencerki wiedzą, jak takie dziwne zagrania odbierają ludzie w ich wieku. Bo ja kumam, że Wersow może sobie myśleć, że a, te jej 12-letnie fanki to i tak nic nie zrozumieją i tak kupią tą szminkę za 3 dychy, którą ona tam reklamuje i dostaje za to pewnie, nie wiem, 50 tysięcy, ale kurczę. Ciekawa jestem, czy one mają znajomych, w sensie te influencerki, czy mają znajomych w swoim wieku, którzy nie są influencerami i przychodzą do nich czasem i mówią: Jezu, Weronika, ale cringe, coś to odwaliła.
Chociaż w sumie wątpię. Mam wrażenie, że generalnie polscy influencerzy, nie wiem, jak jest w innych krajach, ale polscy influencerzy, ci najwięksi, to jest taka jedna wielka bańka i oni są po prostu nawzajem swoimi przyjaciółmi i mają bardzo mało takich ciasnych relacji z ludźmi, którzy nie występują w internecie, więc może nikt im po prostu nie mówi, jakie to jest głupie. Ja im powiem. Weronika, to było strasznie głupie. Totalna cringe'owa. Moje pytanie na dziś. Czy zauważacie w ogóle takie dziwne zagrania w materiałach sponsorowanych youtuberów i czy wam to przeszkadza? A po drugie, czy gdyby była opcja zdelegalizowania w ogóle takich chwytów, to czy bylibyście za, czy jednak uważacie, że no niech każdy orze jak może? Następna sprawa, która rzuciła mi się w oczy, dotyczy osoby, której właściwie nie spodziewałabym się w takim kontekście, czyli Red Lipstick Monster. I ja Ewy nie obserwuję na bieżąco od, no powiedziałabym, że kilku lat, ale kiedy byłam młodsza, kiedy miałam tych lat, nie wiem, 12, to byłam mega fanką. Oglądałam prawie każdy jej odcinek i zapamiętałam ją jako taką osobę mega pozytywną, ale też mega szczerą w relacji z widzem, bo jej polecenia zawsze mi się sprawdzały. Ona była osobą, której ja mogłam zaufać i jeżeli ona coś polecała, to wiedziałam, że to będzie szczere. I nie wiem, jak to jest teraz, wiem, że jakby z biegiem czasu influencerzy biorą więcej rzeczy, które jakby są dla pieniędzy bardziej niż dla widza i nie wiem, jak to wygląda z tymi współpracami u Ewy, ale zapamiętałam ją jako taką właśnie bardzo szczerą osobę i mogłam ufać temu, co ona mówi. No i Ewa od lat gdzieś tam wspominała, że tworzy swoją własną markę i zawsze wszyscy myśleli, że to będzie marka kosmetyczna i wydaje mi się, że Ewa też sama mówiła, że to będzie marka kosmetyczna, ale niedawno pojawiła się nowa marka Ewy z, uwaga, olejami CBD. Tego się w sumie nikt nie spodziewał, chociaż Ewa już od dłuższego czasu miała zajawkę na jakąś tam jogę, medytację, mindfulness, więc to by w sumie pasowało. Wyszły te oleje i ja się na olejach CBD za bardzo nie znam, więc nie będę Wam tutaj mówić z mojego doświadczenia, ale powiem Wam, co myślą ludzie mądrzejsi ode mnie. Ewa twierdzi, że jej olejki są full spectrum, to znaczy, że korzystając z nich możemy odczuć i wykorzystać pełny potencjał CBD. No i super, tylko że nie do końca, bo ktoś postanowił to zbadać i okazało się, że jednak te oleje prawdopodobnie są z izolatu. I to nie jest jakaś zła rzecz, to nie jest tak, że oleje z izolatu są najgorsze na świecie, albo że nie spełniają swojej funkcji. Chodzi po prostu o to, że jeżeli te oleje faktycznie są z izolatu, a Ewa reklamowała je jako full spectrum, to no jest to oszukiwanie klientów. To oczywiście nie jest w 100% potwierdzone info, ale te testy wyglądają całkiem legitnie i ten post już powstał jakiś czas temu z tymi testami i nie został usunięty, nie został nigdzie sprostowany, więc wydaje mi się, że gdyby to było kłamstwo, to raczej musieliby gdzieś tam za ten post się tłumaczyć, przepraszać i tak dalej, a taka sytuacja nie miała miejsca, więc tak, trochę słaba sytuacja. Szczerze mówiąc, mam nadzieję, że niedługo się okaże, że to było jakieś totalne nieporozumienie, bo no nie wiem, nie uważałam Ewy za osobę, która mogłaby zrobić coś takiego. Trzecia rzecz, która ostatnio zwróciła moją uwagę, to dziewczyny płaczące w internecie. Ostatnio wszyscy płaczą. Nie wiem, co się dzieje w grudniu. Mam wrażenie, że to jest jakiś taki depresyjny miesiąc, ale wszyscy Influencerzy na Instagramie płaczą. Numer 1, czyli Martirenti. Zapraszam Was na seans.
Chciałam oznaczyć na zdjęciu Matiego i przez przypadek kliknęłam zarchiwizuj i tego zdjęcia nie ma w tym archiwum i już nie wiem, szukam go pół godziny. Jezu, takie rzeczy mnie tak męczą. Tak mi się to zdjęcie podobało, że poryczałam się jak głupia. No, zaraz dodam je jeszcze raz po prostu.
Bardzo naturalistycznie się te influencerki ostatnio poczuły i ja rozumiem szczerość ze swoimi emocjami i nieukrywanie tego, że się źle czujemy, ale takie praktycznie nadawanie live ze swoich załamań i to nie z prawdziwych problemów, tylko z tego, że się zarchiwizowało zdjęcie i w najgorszym wypadku trzeba będzie je dodać drugi raz. No troszeczkę niepotrzebne. No nie wiem, moim zdaniem po prostu takie rzeczy tylko jeszcze bardziej pokazują, jak bardzo niektóre influencerki, a tak naprawdę większość większych influencerek, świetnie powiedziane, jest po prostu odklejona od rzeczywistości. Chciałam w tym filmie wspomnieć jeszcze o kilku sprawach, ale zdałam sobie sprawę, że już chyba dość długo gadam, więc pomyślałam, że podzielimy to na dwie części. W następnej części opowiem Wam o wszystkim, co przygotowałam sobie jeszcze na dzisiaj. A tymczasem, jeżeli macie jakieś tematy, które chcielibyście, żebym poruszyła w takim pogaduszkowym tonie, to koniecznie piszcie do mnie albo na Instagramie, albo w komentarzach i na pewno uwzględnię Wasze propozycje. Mam nadzieję, że podobały Wam się takie ploteczki ze mną i że będziemy to robić częściej oczywiście. A tymczasem zapraszam Was na Instagrama, lajki, subskrypcje, komentarze i to tyle. Widzimy się w następnym odcinku, który nagram za chwilę, więc nie zdziwcie się, jeżeli będę w tym samym outficie.